Ostrzeżenie! Baza Fundacji SCP jest objęta klauzulą tajności. Osoby próbujące uzyskać nieautoryzowany dostęp zostaną zlokalizowane i pociągnięte do odpowiedzialności.
Identyfikator podmiotu SCP-010. Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. Obiekty składające się na SCP-010 przechowywane są w ponumerowanych pudełkach w zabezpieczonym kompleksie. Jedynie testerzy mogą ich używać. SCP-010 nie można wyjmować z przechowalni poza eksperymentami. Opis. SCP-010 składa się z sześciu najwyraźniej identycznych żelaznych obroży z metalowymi, numerowanymi znacznikami i jednego zdalnego pilota. Pilot oznaczony jest jako SCP-010-2 do SCP-010-7. Obroże zawierają skomplikowane układy elektroniczne i zasilane są małymi bateriami 5 mm średnicy i 2 mm grubości, 100 V. Baterie te można ładować wielokrotnie. Pilot to ciężka czarna skrzynka przypominająca radio starego typu z niebiesko-białym wyświetlaczem i ponad 100 niepodpisanymi przyciskami, a także gładką strojeniówką. Metodą prób i błędów określono częstotliwość wszelkich znalezionych do tej pory obroży. Na obudowie znajduje się podpis w języku rosyjskim oraz logo przedstawiające pracowników budujących piramidę. Żadna oficjalna rosyjska organizacja nie używa takiego logo ani nazwy. Umieszczenie obroży na szyi człowieka i zapięcie jej pozwala na kontrolowanie każdego ruchu za pomocą pilota. Pilot można wykorzystać do stymulowania reakcji nadnercza oraz aktywacji lub dezaktywacji układu współczulnego. Najbardziej nietypową cechą obroży jest ich wpływ na morfologię ciała. Pozwalają użytkownikowi pilota zmieniać kształty ofiary w sposób najwyraźniej ograniczony jedynie poziomem znajomości języka, którym zaprogramowano pilota. Dodatek 010-1. Historia. SCP-010 odnaleziono w piwnicy samotnego mężczyzny, który mieszkał na zachodzie Stanów Zjednoczonych, podejrzanego o uprowadzenia. Kiedy policja przeszukiwała dom, znalazła SCP-010 oraz część ofiar. Jedno z zidentyfikowanych ciał należało do poszukiwanego mężczyzny, a inne do kilku zagubionych osób. Przyczyna śmierci została określona jako grupowe samobójstwo. Jednakże rozpoznano także wyraźne ślady walki przed śmiercią. Dodatek 010-2. Eksperyment dekonstrukcyjny. Test 1. SCP-010-2 rozebrano na części, które następnie opisano i sfotografowano, po czym złożono. Rezultat: SCP-010-2 nadal funkcjonuje. Test drugi. Skonstruowano SCP-010-8 identycznie z SCP-010-2, jednakże zastępując części niedostępnych elementów powszechniejszymi zamiennikami. Rezultat: SCP-010-8 nie funkcjonuje. Test 3. Niedostępne elementy Wydobyto z SCP-010-2 i umieszczono w SCP-010-8. Rezultat: SCP-010-2 przestaje funkcjonować po usunięciu elementów. SCP-010-8 działa. Test czwarty. Przywrócono elementy do SCP-010-2. Dostępne elementy w SCP-010-2 zmieniono losowo z identycznymi replikami. Rezultat: SCP-010-2 po przywróceniu elementów znów działa. Zmiana elementów posiadających identyczne repliki nie wpływa na funkcjonalność. Wymiana uszkodzonego tranzystora skróciła czas reakcji na sygnał z pilota o 12%. Dodatek 010-3. SCP-010 działa najskuteczniej przy wykonywaniu nieskomplikowanej pracy fizycznej niż przy innych zadaniach. Logo ma znaczenie. Dr.